Jestem już na miejscu, udało nam się dojechać. Jestem przed koleją linową Olympos, jedną z najdłuższych kolei linowych na świecie. dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza, ale już stąd rozciąga się przepiękna panorama na wybrzeże. Za dwa bilety zapłaciłem pięćdziesiąt dziewięć euro. Czas wjechać na górę i zobaczyć, jak to wygląda. Pora wjechać na górę. No i super, świetnie wjechaliśmy, jesteśmy już na górze. Przejrzystość nie jest jakaś super zadowalająca, ale niestety trzeba liczyć się z tym. Przyjeżdżając tu w takim okresie, jesteśmy na przełomie kwietnia, dokładnie dwudziestego dziewiątego marca, więc jeżeli byście się zdecydowali akurat przyjechać w tym okresie, będziecie tutaj w tym okresie, to dobrze sprawdzić tą pogodę. Chociaż i tak nigdy nie ma stuprocentowej pewności, pomimo to nawet jak sprawdzicie, że akurat wjeżdżając tu na górę będziecie mieli, e, bezchmurne niebo, bo ta pogoda akurat w tym okresie non-stop i cały czas się zmienia. A pomimo to naprawdę przepiękny widok. Jeszcze na górze mamy tam taki taras widokowy, więc przejdziemy sobie za chwilę tam na górę. E, wypijemy jakąś kawę, chwilę tutaj się pokręcimy i zjedziemy z powrotem na dół. Chodźmy, zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Pokręćmy się tutaj chwilę, przejdźmy, zobaczmy.
Zobaczmy te widoki. Podobno jak jest bezchmurne niebo, a raczej to fakt, jak jest bezchmurne niebo, to widać niedale-, niedaleko stąd oddaloną Antalię. Właśnie stamtąd też tutaj przyjechaliśmy. Chodźmy więc na drugą stronę, może, może akurat się trochę przejaśni i coś nam się uda zobaczyć. No i chyba nic z tego nie będzie, drona nie puszczę. Miałem taką cichą nadzieję, że właśnie uda mi się puścić tutaj drona, żeby troszeczkę jakieś fajne takie ujęcia porobić, przelecieć, ale wiatr jest zbyt mocny, więc raczej no nie będę ryzykował. E, i, no i nie będę go wypuszczał, ale może jeszcze chwilę się przejaśni i po prostu zobaczymy coś więcej. Jestem przed bramą Hadriana. Brama to została nazwana na cześć cesarza rzymskiego, który odwiedził miasto Antalię w sto trzydziestym roku naszej ery. Brama ta prowadzi na dzielnicę Kaleiçi, do której właśnie się przeniesiemy.
Ej, fantastycznie. Wypływamy z zatoki w Antalii na ten mniejszy wodospad. Są dwa. Ten bardziej znany to Dunde. My teraz płyniemy pod ten mniejszy wodospad. Rejs będzie trwał około godzinę. Na tą zatokę w Antalii od e, głównej bramy e, jest jakieś dziesięć minut spacerem. Trochę zrobiło się deszczowo, ale pomimo to <laughs> Pomimo to, tak myślę, żeby nudy nie było, to, to, to płyniemy. <laughs>
Süre süre getirmişler koyunu. Aman aman aman.
Pora na krótki odpoczynek. Za mną Zatoka w Antalii. Naprawdę przepiękny punkt widokowy na, na tą zatokę. Od drugiej strony, od Starego Miasta też można e, zejść do tej zatoki. Posiedzimy tu troszkę, odpocznę i będziemy mogli wyruszyć dalej. No i już prawie jestem na miejscu. Z tych dwudziestu minut spacerem zrobiło się już dwie godziny. <laughs> Także dobrze mieć to na uwadze. Jeżeli ma być to spacer, a nie dojście tylko do miejsca, żeby tylko do niego dojść. No ale praktycznie już jestem na miejscu. Tak jak już wcześniej Wam mówiłem, nie wiem, jak się nazywa ta plaża, więc jej nazwę zamieszczam na dole filmu. Dobra, pora zejść tam na dół. Cudownie. Jestem już na miejscu. Przejdę się teraz trochę wzdłuż plaży. Pogodę mamy dobrą, jest praktycznie bezwietrznie, co mnie bardzo cieszy, bo zaraz wypuszczę malucha, czyli drona, i przelecę wzdłuż tutaj plaży trochę.
Idę właśnie teraz w kierunku wodospadu Düden. Jakieś jedenaście kilometrów od Antalii, stamtąd też tutaj właśnie przyjechałem. Atrakcja turystyczna. Ciekawi mnie, jak to wygląda. Wrażenia pewnie ten wodospad tu na miejscowych raczej nie robi, ale ma dosyć szeroki strumień i pewnie to ciekawie wygląda. Niedaleko też tutaj było, więc czemu nie? Tylko szkoda, bo trochę dzisiaj jest chłodno. No ale taka ta pogoda właśnie w tym okresie niestety w kratkę jest. Mamy już kwiecień, pierwszy kwiecień, więc dopiero na sezon turystyczny to się ma. Dopiero będzie się rozpoczynał. Więc taka, taka ta pogoda w tym okresie jak u nas po prostu w maju. Taka majówka. Trochę słońca, trochę deszczu. Raz jest pochmurno, tak jak wczoraj było. Wczoraj było dobrze, bo praktycznie do godziny piętnastej to, to było bezchmurne niebo, było słońce, a potem, potem trochę popadało. Zrobiło się pochmurnie, więc tak, tak to jest właśnie. Ale coś za coś. Przejdziemy teraz tu przez park i zaraz powinien nam się pokazać wodospad. I mamy. A tam widzę i mostek jakiś jest na górze. Aha. A ciekawie to wygląda, nie powiem. Staniemy trochę tutaj. No, rzeczywiście ładne miejsce. Opłacało się, opłacało się przyjechać. Z tego względu, że też było tutaj po prostu niedaleko. A naprawdę fajna miejscówa. Jakbyście byli, to warto to miejsce odwiedzić.
Ale